W ramach współpracy pomiędzy Gminą Olszyna a Komendą Powiatową Policji w Lubaniu burmistrz Olszyny Leszek Leśko przekazał funkcjonariuszom nowoczesny komputer.
Pan komendant powiatowy Komendy Powiatowej z Lubania zwrócił się do nas z prośbą, ażeby wspomóc ich finansowo i zakupić porządny komputer. Uczyniliśmy to. Prośba została zrealizowana. Bardzo się cieszę, że pan komendant Marek osobiście w dniu dzisiejszym przyjechał do naszego Urzędu Miejskiego, wręczył nam podziękowanie. Współpraca z Komendą Powiatową, a szczególnie właśnie z panem komendantem powiatowym Markiem od samego początku układała się i układa w dalszym ciągu bardzo dobrze. Należy życzyć innym, żeby tak w takiej formie ta współpraca przebiegała też w innych samorządach.
Komendant Policji Lubańskiej młodszy inspektor Marek Sroczyński podkreśla, że jest niezwykle zadowolony ze współpracy z gminą Olszyna.
Pan burmistrz ufundował nam komputer. Zwróciliśmy się z wnioskiem do kilku gmin na terenie naszego powiatu o wsparcie nas, głównie w tym roku o sprzęt komputerowy. Kilka gmin odpowiedziało pozytywnie, między innymi pan burmistrz z Olszyny, pan Leszek Leśko, za co bardzo mu dziękuję i liczę na dalszą owocną współpracę.
Burmistrz Leśko złożył również życzenia świąteczne policjantom z powiatu lubańskiego.
Bardzo jeszcze raz chciałbym serdecznie podziękować. Na że zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Życzyć panu komendantowi, jak i też całej załodze w Komendzie Powiatowej Policji w Lubaniu wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych, no i wesołych świąt Bożego Narodzenia życzę.
Gmina Olszyna bardzo często bierze udział w działaniach mających na celu wsparcie Policji Lubańskiej, tym bardziej, że w Olszynie znajduje się posterunek policji podlegający Komendzie Powiatowej Policji w Lubaniu.